Hmm. Y, napiszcie mi, co to znaczy. Przechodzimy pierwszą noc w Fike. A wiecie sami. Tym kontynuuję. Po co to podgłaśniam? Czy mi ktoś wyskoczył? O.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually worked in that office before you.
Tylko czwarty albo trzeci się ruszają.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. Uh, you'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Hmm.
Uh, let's see. First, there's an intro.
Wiatraczek prąd zużywa i lampa. Zaraz tu wezmę książkę, którą pokażę, gdzie kto chodzi. Co się patrzysz, babeczko? A ciekawe, czemu tu są dwie babeczki? Pierwsza, ile to trwa? Napiszcie, ile jedna godzina w tu gra trwa. Z tego wyjdę zaraz. Dobra, tą noc przechodzimy. I będzie, spróbuję przejść następną, ale wątpię. Dobra, jest kilka nocy tu.
Cicho. Macie tam stać do szóstej. Tak o szóstej się... E, Chica, co ty miałeś tak? Uuu, zęby zaciśnięte. Freddy otworzył buźkę. Pan Bonnie gra. E! A ty co robisz? Cicho. I wyłącz tę głupią muzykę. Wyłącz się, bo dostaniesz po swoim nosie. Hej. To jest jeden. Jesteś straszni. Było, w ogóle jesteście straszni. A co dopiero nie powiem kto. Dawno nie dostałem waszego jumpscare'a. To się walcie i spróbujcie. Na telefon będę tylko grę polecać. I niepłatne. Nara. O, było. Cicho. Jakie szczęście, że drzwi zamknąłem. I mówiłem, że wrócę gdzieś koło trzeciej albo czwartej. I siedź cicho. Nie no, no nie przejdę tego. Dobra, Chica stoicie. A ja chcę na Bonniego uważać. Pan Bombona. Siedź cicho, głupku. Ty też. To? A ty co, głupku, się patrzysz? Wyłączaj te oczyska głupie. Ty jesteś tu, ona jest pewnie w toalecie. Jakbyś spotkała Maćka, to byś się ucieszyła.
Gdzie wy jesteście? A jesteś tu. Jakbyś Maćka tam spotkała. No właśnie, polecam Szalikana. A ty co się kupy patrzysz? A, bo mi mało płacę. W ogóle to jest też cicho. Nie, to nie ja. Ty tu? Gdzieś po las. Macie, ona tak wygląda. Ten głupek tak wygląda. O, uspokoiłeś się wreszcie, gościu. A ja kończę to.